Hej kochani, ja jestem Disowskyy, to jest Neverending Nightmares. Odcinek drugi, nie widzieliście menu w poprzednim odcinku, dlatego teraz wam zaprezentuję, bo jak ja mógł wam nie zaprezentować menu? Dlatego klikamy kontynuuj i jesteśmy z powrotem. Pamiętacie, w ostatnim odcinku byliśmy z naszą siostrą na strychu i wyprawialiśmy tam bardzo, bardzo nieprzyjemne rzeczy. Oj, moja siostrzyczko, co my teraz zrobimy? Nie mogą się dowiedzieć o naszym romansie. A tak naprawdę ten kruk mi się nie podoba, on wygląda, jakby miał zaraz wylecieć stamtąd. Myślę, że powinniśmy stąd wyjść jak najszybciej, ponieważ, ponieważ to wszystko mi tutaj się nie podoba bardzo. Nie podoba mi się i to bardzo, bardzo. To głównie chyba przez to, że... Czemu to jest tak ciemno w tym miejscu? Czy ja to widzę... Widzę coś dziwnego pod tym łóżkiem, ale... Ale to chyba nic, to chyba nic. Myślę, że teraz jesteśmy w takiej bardziej prawdziwej rzeczywistości. Te dziwne lalki tutaj dookoła naprawdę dają takiego dziwnego klimatu. O! Kwiatuszki. Kochanie? Czy to ty, siostrzyczko? <gasps> Może lepiej tego nie sprawdzajmy. Może lepiej po prostu stąd chodźmy. Jak najdalej. A obawiam się jednego, że w końcu będzie tu jakiś ktoś, kto będzie nas gonił. Bo bez, bez przyczyny na pewno nie dano tutaj sprintowania. Chyba tu już byliśmy. Czyli przeszedłem te dwa pokoje. Okej, no sprawdziłem pokoje, musiałem zobaczyć, czy czegoś, co by się nam przydało na przyszłość. A teraz, a teraz w prawo, teraz w prawo zobaczyć, co takiego ciekawego tam będzie. Czy będzie tutaj coś, co zmieni nasze dotychczasowe życie. Chociaż już myślę, że jest wystarczająco zmienione przez te koszmary. Jeszcze jeden obraz naszego... Ło! O! Dobra, już wszystko jest jasne. Już wiem, że coś nas będzie goniło. Czemu nasza siostra jest tutaj na podłodze? Czemu to wszystko tak pulsuje? A mam bardzo złe przeczucia. Idziemy spać za karem, do spania. Gdzieś tu do spania, idź do spać i spać. Nie da się iść spać, naprawdę. Dobra. To nie może być takie straszne, jak się nam wydaje. Szczególnie, że jedynym wyjściem, jakie mamy, to jest zejść do piwnicy. Co mi się nie widzi nigdy. Sami wiecie czemu. Jeszcze ta muzyka z tyłu. Z tyłu, w tle. Może lepiej nie będę sprintował chwilowo, żeby jakoś zaoszczędzić nam energię. O nie, ona tam znowu jest. A tu jest ciemno jak w dupie, nie wiem, co tu się wyprawia. Czemu tutaj jest takie dziwne coś, co tak, taki cień. Nie podoba mi się to.
Czemu ty się modlisz? Nie malka, nie módl się nade mną. To się skończy, <laughs> mówiłem wam, że te lalki porcelanowe się źle mi kojarzą całe życie. No one mają już na mnie wpływ do końca. Już to wiem. Dobra. Chyba dochodzimy do sedna sprawy. Może mam podążać za tymi lalkami. Między pokojami z lalkami. Um. Hum, hum, hum. Na razie nie wiem w ogóle, czego mam szukać. Ten obraz ma inny kolor niż tamte. To mi śmierdzi. Znowu modląca się lalka. Nie patrz się. Nawet się nie waż. Okej, popatrzyłem. Zobaczyłem i zostawiłem. Tak będzie najlepiej dla nas wszystkich. Fidel Castro. Największy człowiek rodziny Lisowskich. I how the fuck? Skąd się tutaj znowu wzięliśmy? Dobra, wchodzimy tak na wszelki wypadek, żeby zobaczyć, czy przypadkiem coś się nie stanie. What the fuck? What the fuck? O! Gdzie on do cholery jasnej poszedł? Mamma mia! Gdzie on poszedł? To jest niemożliwe. A kuku! What the fuck? La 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 la. Tak. To się stało. Zdarza się. Przy pracy, czasami. Bardzo często. Ej! Aha! To był checkpoint! Teraz się skapłem. Będzie fajnie, ale mnie nos zaswędział. Z tego wszystkiego, co się stało. Jestem ciekaw, czy on będzie nas tak jakby gonił cały czas, czy... Nope, nope, nara. Jakim cudem możemy go ominąć? Użyć jakichś drzwi? Czy nie? Czy on pójdzie w lewo w końcu? Może jednak pójdzie, nie? I wtedy miałbym okazję uciec. Zobaczcie jego zachowanie, czy jest bardzo zaskryptowane. Dobra, idziemy. No one cares. No one cares. Złapie mnie. Przerośnięte dziecko na sterydach. O nie. O nie. Musimy znowu wejść do piwnicy, to mi się nie podoba. Wiecie, dzieci, sterydy są złe ogółem. Biorą je tylko bardzo źli ludzie, którzy chcą wyglądać właśnie jak to dziecko. Nigdy nie bierzcie sterydów, bo będziecie mieli małego siusiaka. Zobaczymy, co mamy tutaj ciekawego. Boże, znowu ty! O ja pierdzielę! Schizy porcelanowych lalek. To, to jest, to jest po prostu to. To jest po prostu to, na co czekałem.
Czy tutaj znowu jest coś, co mnie będzie... Może więcej lalek. O nie, bez mi, że nie jesteś matką tych wszystkich lalek. Na szczęście nie. Nie wiem w ogóle czemu tak pomyślałem, ale ona tak po prostu siedzi wyżej niż wszystkie lalki i wygląda na to, jakby miała mi powiedzieć: to twój koniec! Stary. O nie, no znowu będzie nas gonił. Ja to czuję, ja to czuję, ja to czuję, ja to czuję, że on tu jest i na nas czatuje. Jestem dis. Teraz dojdę tam, nie będzie go. Do najbliższej szafy! Halo? Dobra, to chyba nie, nie złapie nas teraz. Eee, gorzej, jeżeli teraz nam tutaj wyskoczy i będę musiała tam uciekać. Powoli mi to zaczyna śmierdzieć takim... Jakby może mam wszystkie lalki znaleźć. Nie wiem do końca, bo tak naprawdę nie wiemy, co mamy zrobić. Może mam po prostu iść przed siebie i... Kolejna piwnica? Ile tych pięter w piwnicy jest? Tylko nie mówcie mi, że wpadłem w pętlę czasową. To jest najgorsze, co się może przytrafić człowiekowi. Szczególnie jak nie jesteśmy tego świadomi. O, teraz patrzymy na szczegóły wszystkiego, co się dzieje dookoła, ale widzę, że chyba to nie jest pętla. To byłoby zbyt piękne. Czemu zawsze wchodzę do pierwszych drzwi, tak beztrosko myśląc, że nic mi się nie stanie? Wiecie co, teraz by mi się przydała naprawdę ta siekiera, którą wcześniej mieliśmy. A, bo ta gra chce teraz sprawić, że będziemy zbyt spokojni i będziemy olewali wszystkie szafy dookoła. Oh no! Lepiej biec. No! Nara. Bitch! Oh no, oh no, oh no, oh no. Oh no, oh no. Ja to znam. O nie, no dziury jeszcze wpadnę. Dobra, tu raczej... What the fuck? Nie! What the fuck? Co to było? Gdzie my jesteśmy? Nie było mnie tu wcześniej chyba. Dobra, nieważne, w każdym razie możemy przejść to. Szafy? No, to są te dwie szafy, które wcześniej minąłem. No nie, no nie, no spadaj mi stąd, geju rudy. Dobra, on nie jest rudy, no prawda, ale... Ale jak na dziecko masz bardzo wyrośnięte plecy. Plecy. Tak, plecy. I nos. Masz duże usta i nos. To jest prawda. To jest ta najprawdziwsza prawda.
I idziemy stąd. No what? Nigdy mnie nie znajdziesz więcej, bo idę sobie tam. Za dużo szaf jest po drodze. To jest prawda. Eee, mleko? What the fuck? Co z nią jest i tak? Nie podoba mi się to. Tak, wiem, wiem. Kaka, kaka. Rozumiem całkowicie, co do mnie mówisz. Nie. Nie wyczuwasz mnie w tej szafie. Nie wyczuwasz. Idziesz sobie stąd. Ale nie w tą stronę. No, dobrze. What the fuck? Boli cię coś? Twoje to? Zrobiłeś na to? Koniec kieszonkowego w tym miesiącu. Mały gnoju. O no, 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 no. Jest! Dobiegliśmy jakoś. Może się tu nie zmieści. A to nagle jeb, za mną będzie i tak pch, i będzie po mnie. Okej. Okej. On wchodzi za mną. On to naprawdę robi. Okej, tutaj nie było... Oh no, bitch, no! Nie. What the fuck? Może naszym celem... O. Znam tą scenę. Widzieliśmy to już raz. Teraz to na pewno widzieliśmy. Jestem tego pewien. No, teraz takie trochę wariatkowo, kochani. A może ja się schowam jednak gdzieś? Albo i się nie da. Halo? Pok, pok? Dobra, może to damy, damy radę coś z tamtym zrobić na górze, ale chyba nie. Chyba nie mogę nic zrobić w tym momencie, będę musiał tylko tego słuchać dookoła. Um, cały czas, przepraszam. Otworzyły mi się drzwi! How sweet. Nie wiem, czy chciałem stąd wychodzić, czy nie. Dobra, wracamy do... Uuu. Tylko przez okienko mogę spojrzeć. Cela numer jeden. A my idziemy do celi numer dwa, zobaczyć co jest. Myślę, że jak będę patrzył tak za każdym razem do każdej celi... Chwila, moment. Tak! Umrę. Umrę przy tej celi. Dobra, jednak nie. Bo wiecie co, bo myślałem, że wszystkie te klapki były zamknięte i jak spojrzę do tej otwartej klapki, znaczy tam, znaczy do tej yy, celi z otwartą klapką, to podczas patrzenia coś mi wyrwie moje wnętrzności. Ale jak widać, yy, dobrze, że się pomyliłem i to się na pewno nie stanie. Bo jam jest dys dysowskie.
A tu będzie potrzebny jakiś klucz, no, z takiej gry. A po prostu muszę iść dalej przed siebie, w stronę słońca. Może każda cela tutaj ma taki swój własny urok. Żartowałem. Praktycznie nie ma go wcale. Po prostu mówię tak. What the fuck? Boże, czemu mnie opuściłeś? Tak, tam jest napisane właśnie. I tego się spodziewałem, że to się w końcu stanie. Aż mi spociła się ręka tam, gdzie się nigdy nie spociła. Po prostu... Po prostu to są, to jest najgorszy koszmar, jaki może być, obudzić się w wariatkowie. Jeszcze to jest horror, no. Mózg, sami sobie dopiszcie. To jest zazwyczaj właśnie coś takiego, że w szpitalach psychiatrycznych samo przebywanie jest horrorem, a jeżeli dodamy do tego jeszcze jakąś dziwną fabułę, to tym bardziej to się źle kończy. Dobra, to raczej nic nie będzie. Chodźmy. Chodźmy dalej. Hydroterapia, okej, pewnie w hydroterapii ktoś tam zasłabł. Krew! Czuję, że w końcu zaglądanie dla, do tych cel skończy się dla mnie... Mnie bardzo źle. Halo? Halo, ktoś mnie wołał? Mam nadzieję, że żadne dziecko mnie nie wołało. <laughs> Że tam jest krew, tam jest krew. O, nic nie było. Raczej by wyskoczyło od razu, prawda? Z blok B lecimy. O nie. O nie, te łapki, te, te rączki raczej nie podobają mi się w żaden sposób. W żaden, w żaden sposób. Tip, top, tip, top, tip, top. Fajnie, że ten koleś w ogóle chodzi boso przez świat. Cejrowski byłby z ciebie dumny, naprawdę. Okej. Hmm. Sądząc po ilości krwi w tym miejscu, wiem, że ktoś mnie szuka. Ktoś jest za mną. Ostrzegano mnie, że jak będę w to grał, to mogę słyszeć dziwne rzeczy. To jest sen wprawdzie, więc mogę słyszeć wszystko gdziekolwiek. A jeżeli to jest sen, to mogę sobie wyobrazić tutaj zaraz jakąś słodką, ładną... Niestety nie. Koszmary mają to do siebie, że w nich akurat zapominamy, że jesteśmy we śnie i staramy się uciec przed niebezpieczeństwem. I zazwyczaj to się źle kończy. Na przykład obudzeniem się przed najlepszym momentem. I tak mówię to z autopsji. <laughs> Zwykła cela. Kolejna zwykła cela. Nie, no dlaczego ty mnie zjeść chcesz? Prawdę? Prawdę? Jeszcze nie mówicie mi, że mam od początku tu iść. Na pewno nie jest jakiś checkpoint znowu. No co ja mam z nim zrobić, ja się pytam, naprawdę, ja nie mam pojęcia. Zielonego pojęcia! Będzie mnie tak jadł i jadł. Ja nie lubię, kiedy mnie tak jedzą. Jestem zbyt, zbyt, zbyt rybny, żeby mnie jeść. Będziesz miał niestrawności. Będziesz miał ości w gardle. A jak... Jakbym spojrzał tutaj, czy on mnie zje wtedy? A! Ty, ty, a ty, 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 a jednak, a jednak, a jednak, a jednak! Nie wiem, czy jest sens, żebym go w ogóle omijał, czy po prostu mam się cofnąć i poszukać czegoś, ale raczej nic nie zgubiłem, prawda? To nie powinno tak być, to nie powinno tak być. Dobra, pójdziemy na sam dół. Może nas nie zauważy! Nie, nie zauważył. Dobra, teraz spróbujemy go cofnąć, żeby szedł za nami. Żeby szedł za nami i to powinno pomóc, jak nic. Tylko zobaczymy, jak daleko mamy do wyjścia, bo to, to może być chyba kluczowe w tym, tej ucieczce. Zobaczmy, jak daleko mamy do wy- wyjścia. Tutaj, dobra, możemy dojść dotąd. Medical reception. Może coś się z tym da zrobić, może nie. Może powoli, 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 powoli. Dobra, szybko! Okej, kochani. Myślę, że już, już wiem. Już wiem, co zrobić. To było chyba dużo prób. Dużo prób było. Ale skapnąłem się chyba, o co chodzi. Bo dopiero po czasie zobaczyłem, że on ma oczy. Oczy ma, oczy ma, oczy ma zasłonięte. Oczy ma zasłonięte i... I to nic nie da, że my tu... Że my tu chodzimy. On nas nie widzi. I to jest piękne. On nas nie widzi, my możemy sobie chodzić. I on, póki nas nie usłyszy, jest bardzo dobrze. I chwilowo, jak widać, nie jest nami zainteresowany. I chyba my możemy chodzić wtedy, kiedy on może chodzić, bo wtedy nie słyszy niczego, tylko mu się radar włącza. I, i dojdziemy, w końcu dojdziemy, ja to wiem. Trzeba iść bardzo powoli.
Już wcześniej tego próbowałem. Bo tak szczerze to, to kto patrząc na potwora myśli, czy on ma oczy, czy nie. No to jest, to jest, to nie jest, to nie jest tak, jak myślicie. Dobra, idź dalej. Nie zauważysz nas, znaczy, nie zauważysz nas na pewno, bo jesteś ślepy, to prawda, ale... Korci mnie, żeby spojrzeć, co jest w tej celi tam. Jesteśmy już coraz dalej. Mamy coraz większe szanse na powodzenie. Póki nie wydamy żadnego dźwięku, ani nic nie wyda dźwięku w tej celi, jesteśmy bezpieczni. Bardzo bezpieczni. Na razie sam sobie hałasujesz. Chłopie, daj mnie spokój. Daj mnie spokój. Aaaa! Ja bym już chętnie pobiegł tam do tych drzwi, ale wiem, że on się na mnie rzuci i mnie zje. To jest pewno... No nie mówcie mi, że on dalej będzie szedł za nami. I cofaj się, tak, dobrze, cofasz się, cofasz się, stary, w rozwoju się cofasz. Jeszcze tylko troszkę, jeszcze tylko troszkę. Troszkę tymi kratkami dojdziemy. Jeszcze tylko parę kroków, parę chwil, jesteśmy w domu. Nie usłyszy mnie nikt, kiedy kochać chce. Dobra, jest gitara, przeszliśmy. I jest, jest pięknie, jest po prostu pięknie. Jestem w niebie. Znaczy, ciągle jestem w piekle. Ale lepsza, lepsza ręka na stole niż, niż, niż sami wymyślicie. Mm, plusk, plusk. Słyszę znowu jakiś hałas. I kolejna piwnica, no kolejna, że piwnica, no wprawdzie już się przyzwyczaiłem do tego, że piwnica to jest wszystko, co ma ciemną poświatę i kieruje nas w dół. Ale po prostu kolejne zejście w dół, nie? Kolejny poziom niżej schodzimy. Bardzo źle z tego powodu mi jest. Tylko słyszę te jego kroki. Tup, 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 tup. O nie, no znowu? Czy sobie jaja robicie? To nie może być tak, że on tutaj znowu jest. Będę bardzo zły, jeżeli on tu będzie. Zobaczymy, czy mogę normalnie chodzić. A bo jednak mogę normalnie chodzić. O, zaliczmy sobie checkpointa.
Jaja se robicie chyba z tym, co tam jest. Mówiłem w końcu, że tak się stanie? Że ktoś mnie chyci? Chyci mnie za jądra, kiedy będę patrzył? Zboczeńce jedne. No nie wierzę, że jest ich więcej, nie, błagam cię, nie zauważ. Nie zauważysz mnie! Nie dam się tak łatwo. Nie dam się tak łatwo. Nie dam się tak łatwo. Nie dam się. Może lepiej dołem przejdę, bo widzę, że tak troszkę... Troszkę nasze, nasze ciała by się spotkały lada chwila. Więc lepiej, lepiej, lepiej nie kombinować. Naprawdę lepiej nie. Okej. Już prawie. Dining hall. Jesteśmy już w jadalni. Um, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj e, głównym daniem będzie rąsia. E, na drugie może wątróbka z człowieka. Zobaczymy, co mamy takiego ciekawego w kuchni. Na razie nic. Na razie nic, ale się wciągnąłem i nie zamierzam kończyć tego odcinka, dopóki nie umrę. Dopóki nie umrę, będę z wami siedział tutaj. Wariatkowo mnie męczy, jak nie wiem. Ale zobaczymy, czy mamy tutaj coś ciekawego, raczej nie. No nie, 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 nie. O mój Boże. Widzimy się w kolejnym odcinku. Naprawdę widzimy się w kolejnym odcinku. Ja już z nim nie wytrzymam. To jest najgorszy gnój, jakiego w życiu widziałem.